Witajcie w kolejnym odcinku z Pokemon Xenoverse, odcinek 7 dzisiaj. Dobra, wyłącz to. W poprzednich odcinkach graliśmy w chuj na speed-upie. Śmiem stwierdzić, że trochę za dużo nawet, więc no XD trochę we mnie. No ale co, dzisiaj się postaram trochę mniej z tego speed-upa korzystać, bo no osobiście uważam, że za bardzo było. Oczywiście dalej będę korzystał z tego speed-upa, jakby no bez przesady. No ale na pewno będę się starał mniej z niego robić. I tak, zmiany lekkie, w sensie w teamie nie za bardzo, ale ogólnie. I tak, tu mamy tą babkę, która chce się wymienić i chce Hikilo. No i sobie złapałem kolejnego Hikilo. Tam na tej drodze poprzedniej i się będziemy wymieniać. Ciekawe, jak tu trade wyglądają. No, okej, no spoko. Ale okej. Dziwny Pokemoniec. Okej, prosty design ma. Jest tylko fairy, wygląda na fairy bug. O mój Boże, ma zmaksowany atak jeszcze zwiększony. Czy to jest jego najlepsza statystyka i czy on w ogóle w cokolwiek ewoluuje? Bym to sprawdził. Bym to sprawdził szczerze, bo no ciekawy, ciekawy Pokemoniec. No dobra, wsiadamy na naszą deskorolkę i lecimy. Wam pokazać, co się jeszcze zmieniło. Chciałem podekspić trochę Pokemony, bo mi się nudziło wcześniej. Ostatecznie jakoś mocno ich nie podekspiłem, w sumie prawie wcale, tam jakieś 2-3 poziomy powbijały. Jeśli chodzi o te takie inne te Pokemony, co w boksie były, trenowałem na tej następnej drodze, tam na prawo, co nie? I jak wszedłem to na tamtą drogę, to była taka mała cutscenka z jakimś chłopem, który stał na dachu sali, coś tam gadał, o ten noob ma starożytnego Pokemona, coś tam terestrialna forma, coś tam i tyle. I w sumie nic się jakoś nie stało z tego. A jak tam ekspiłem, to nowe Pokemony się pojawiły i już zaraz wam pokażę, już sobie widzicie, jakie to są Pokemony. Po pierwsze wykluło mi się jajko i się wykluł się Eevee. Chciałem nazwać Ewa, ale tylko, że jest to chłop, Ewa nam się kojarzy z Biblią, więc dam Adam. No i mam taką naturkę, która zwiększa speeda. No, Pokemonami pod speeda to jest w sumie Jolteon i Espeon, ale ma też duży atak, więc najlepszy byłby chyba, też dobry byłby Flareon. Ale to jest fan game. Często w fangame'ach są dodatkowe ewolucje. Ja się poczekam z ewolucją Eevee, bo może się okaże, że są jakieś nowe mega ewolucje jakieś. Nie wiem jakie mogą być, ale zgaduję, że na pewno jakieś są. Bo w sensie to jest taki fangame dosyć spory. No wątpię, jakby nie dodaje jakiejś nowej ewolucji. Złapałem sobie jeszcze Jan Mega, nazwałem Jan, bo od Jan Mega, Jan Me złapałem. Więc nazywa się Jan od Jan Ma i Jan Mega, co nie, fajnie.
No i w ogóle jestem w szoku, że Yanma ma takie staty. W sensie myślałem, że ona ma gorsze staty. Złapałem Yanmę z prostego powodu. Bo sobie uświadomiłem, że Yanmega jest dość fajnym Pokemonem, a nigdy z niego nie korzystałem. Chociaż nie, chyba w Unboundach jak sobie kiedyś grałem, to miałem, ale jakby Unboundów nie przyszedłem. Może kiedyś nagram nuzlocke'a na nich, nie wiem. No i jakby ma takie se. No i się złapałem. Wy mnie znacie, nie lubię zdanie zmieniać w ciągu serii. Tak samo było w Shining Goldach. Mówiłem, że tylko jednego Pokemona sobie w kasynie kupię, tymczasem kupiłem 3 Pokemony. Tu tak samo było, nie będę zwykłych Pokemonów używał, tymczasem co mam? Jana mam. Więc no, znaczy nie wiem, czy jeszcze będę korzystał z Jana. Poczekam może aż będą takie poziomy przeciwników, gdzieś tak te 30 któreś, bo się chyba wtedy uczy dopiero Ancient Power. I wtedy ewoluować, i wtedy może wezmę do teamu, ale nie obiecuję. No i kolejny Fakemon, jest to ten Biffle, co nazywałem Janusz, bo ma te... Bo to są kły, co nie? Tam te na mordzie ma kły, ale ja myślałem na początku, że to są jakieś wąsy, <laughs> więc nazywam Janusz. No jest Backfighting, już go widzieliśmy ogólnie w sali, ale tam taki fun fact. W ogóle teraz zauważyłem, że on ma zmaksowany atak. Nie mam pojęcia, w co on ewoluuje, bo na pewno w co się ewoluuje i nie wiem kiedy. I jeszcze kolejny fake mon, jaki złapaliśmy, Coin Coin, typu normalnego, by the way. On jest w chuj tanki. Patrzcie, jaki to jest tank, kurwa, ja go chyba do teamu wezmę zaraz. Bo ja nie wyobrażam sobie go nie wziąć. No tylko nie wiem za kogo. W sumie Grima nie potrzebuję, znaczy może Brima. No Brima nie potrzebuję. Przecież kurwa, mam 3 Pokemony typu normal teraz. Kung Fu jest fajnym Pokemonem, bym go zostawił mimo wszystko. Przyda mi się fighting. A w sumie mogę ciebie wziąć. Też jesteś fighting. No, taki team może być. No i co? No i tyle chyba możemy lecieć sobie dalej. 7 minut wstępu, coraz dłuższe te wstępy mi wychodzą. Świetnie, nie? Po prostu świetnie, wiecie. Odcinek trwa 20 minut, tymczasem 1/3 odcinka to sam wstęp. Bardzo źle. No i tak wygląda ta droga. Dobra, chociaż wiecie co, może zamiast takiego przyspieszenia, jakie mieliśmy, pięciokrotne przyspieszenie. Było dziesięciokrotne przyspieszenie, teraz będzie pięciokrotne. Będzie 2 razy wolniej, ale dalej jest w kurwa szybko. No dobra, wy tu jesteście w ogóle jakieś te, coś wydajecie. Ten 56. Okej, jakieś no... Jezu, klikam S. Jestem przyzwyczajony do klikania S, bo zawsze pod S mam ustawione ten menu w grach Pokémon zwykle. No 56, w ogóle jakie ja mam TM-y? Calm Mind. O Jezu, są jednorazowe TM-y. Ale gówno. Fling. O mój Boże, to gówniane trochę. Jezu, to są jednorazowe TM-y. Słabiutko. Wolałbym, jakby były niekończące się. Ale no dobra, nie wiem. Wiecie co, nie znam się może. Dobra, mamy Snubbulla na 16 poziomie. No teraz wiecie, kto by mi się przydał, co nie? Wy to dobrze wiecie kto. Jeśli was to ciekawi, to nagrywam to w środę. Wrzucam w tym momencie odcinek 6 na sobotę. Jest już jakieś pół godziny od wrzucenia materiału, Boże, od wrzucenia, od pojawienia się trzeciego odcinka.
Już, że jest publiczny. I póki co chyba nawet dobrze idzie, mogę nawet sprawdzić, jak statystyki wyglądają. Czemu nie? Trzeba jakoś czas zapchać. Tylko no jak wrzucam odcinek, to internet mój jest trochę no taki se. 11 wyświetleń. O co? Co? Pipruk napisał jakiś komentarz. Sejwuj sobie grę przed tym, jak będziesz łapał... Nie, czekaj, co? Sejwuj sobie grę przed tym, jak będziesz następny... A, dobra. <laughs> Sejwuj sobie grę przed tym, jak będziesz łapał następne... Jakby... Kurwa, ja to muszę dokładnie przeczytać. To nie może być tak, że zmienię szyk zdania. Sejwuj sobie grę przed tym, jak będziesz następnego X Pokemona łapał, bo czasami X Poki mają kamienie do X Evo i jak Flakeit ewoluuje, to możesz mu dać kamień i będzie znów ewoluował. Aha, okej, czyli X-Mony mogą jakieś kamienie trzymać, tak? Ale nie muszą. Dobra, teraz mnie zaciekawił. A ciekawe, czy X Sharpedo ma jakiś przedmiot. Idę sprawdzić, czy mój X Sharpedo ma ten. Ma, wiecie co ma. Bo mi się wydaje, że on chyba nie miał nic. Albo miał może, w sumie. O mój Boże, czym ty chcesz tam szastować, chuju? Hikuś, oczywiście dużo expa dostajemy, no bo to jest... Audino zawsze dodaje dużo expa. Dobra, to się wracam i idę sprawdzić. Wydaje mi się, że X Sharpedo nie ma nic. Ale wolę się przekonać. Nope, nie ma nic. Bo jakby mi to napisał gdzieś pod późniejszym odcinkiem, to mogłoby być chujowo. Nie wiem, w ogóle ciekawe, kiedy w ogóle następny ten X-Mon będzie jakiś. W ogóle jaki to będzie X-Mon? Jakiego typu? Jaki Pokémon? Chcę to zobaczyć. Gram taką sobie normalnie w Pokémony, co nie? Bez jakiegoś nuzlocka, to zwykle po prostu sobie łapię jakiś konkretny team i się zwykle tego jednego konkretnego teamu trzymam, co nie? Ale to jest trochę różnica, bo tutaj tych Pokémonów nie znam i chcę jak najwięcej ich poznać, ale... No i u mnie pewnie będzie taki rotacyjny team, że często się będzie zmieniał coś. Dobra, mamy Astera w ogóle. Dobra, chodź za mną, musisz to absolutnie zobaczyć. Czy czujesz to opresywne powietrze? To drzewo jest napełnione energią z Xenoverse. To musiało stać się bardzo dawno temu. Nie, to musiało się stać ogólnie dawno temu. Że psuta linia międzywymiarowa się musiała otworzyć i od razu zamknąć. I X-Mony się mogą wydostać z takich tych, jak właśnie teraz. Okej, czyli X-Mony się wydostają z takich dziur przestrzennych jak teraz, tak? Fenomenal to jest bardzo urocze fenomen, no wiecie, dobra, to jest fajne, ale no... To jest fajny fenomen, ale może Ziemię rozjebać. Już Sheldif jest cały nimi napełniony, ale jeśli się rozprzestrzenią gdzie indziej, to planeta może być w niebezpieczeństwie. Okej, muszę być ostrożny. O! W tych okolicach możesz znaleźć specjalny kamień zwany Xenolith. O, to chyba o ten kamień chodziło, że X-Mony z nich ewoluują. Okej, dobra, w ogóle sobie pójdę w to drzewko, kliknę zaraz. To się coś świeci, Raspberry, dobra. To też się coś świeci, Edenberry. Siema, i co tu są w trawach? Drowsy, okej, to są jakieś inne Pokemony, bo Drowsy'ego w tamtej nie było drodze. Czyli rozumiem, że jak są takie drzewka, to chyba w okolicy mogą jakieś X-Mony być, tak? Bo jakby nic nie mogę kliknąć tu. W ogóle ciekawe, gdzie tu się znajduje tego. Chcę tego Xenolitha znaleźć. Ciekawe, mówił, że w tej okolicy, że ogólnie na tej drodze, czy ogólnie tutaj blisko tego drzewa? Nie wiem, tu są jakieś inne Pokemońce? Jakieś nowe, czy tylko Shockberry i ten?
O! Jest ten X-Mon, ten miał. Dobra, czyli tu są jednak X-Mony jakieś. Jakiego ty jesteś typu? Może ty właśnie jesteś Psychic. Dokładnie, on jest Psychic. Dobra, to tego rezystował Psychic. No to Xenobolo, bo on jest... Nie, czekaj. O! On nie jest X-Monem. To jest po prostu regionalna forma. Okej, czyli... Dobra, teraz mam mindfucka. Czyli tu są... Czyli tu możemy spotkać zwykłe Pokemony, regionalne formy Pokemonów oraz X-formy. Po chuj to tak komplikować? Nie mogli po prostu zrobić, że... Dobra, no, dobra, nic nie mówię, nic nie mówię już. Dobra, no złapiemy sobie tego Miauta. Może Miauta w ogóle, Miaufa. W ogóle szkoda, że zacząłem Pokemony nazywać. Bo ja ogólnie nie lubię, <laughs> ja tak szczerze to ja nie lubię Pokemonów nazywać. Tutaj nazywałem szczerze Pokemony tylko dlatego, bo na layoutie wcześniej dawałem, że Pokemony będą nazywane. Ale ja mam coś takiego, że jak już zacznę nazywać Pokemony, to już nie lubię po prostu już przestać ich nazywać. Jak już jeden Pokemon mieć nazwę, to niech wszyscy mają, co nie? To jest taką filozofię wysławiam, nie wiem jak to powiedzieć. To Psychic miał. W ogóle ciekawe, kiedy on ewoluuje. Pamiętasz na 28? Dobra, Depra ci nazwę. Od depresji. Dokładnie, dobra, send to PC. No, czyli tu jest chyba tylko ten Miał alolański i Audino. Audino zabije pewnie. Dobra, Audino sobie pokonamy dla expa. By the way, sprawdziłem na necie, jak ewoluuje Hikilo. I on ewoluuje właśnie przez Icy Stone'a. Ale jak to zobaczyłem, to sobie przypomniałem, że przecież ja na odcinku czytałem jakiegoś NPC-ta i tam właśnie było, że on ewoluuje przez Icy Stone'a, więc dobra, zapomniałem ogólnie. Każdemu się zdarzają się takie rzeczy. O, chyba z 800 expa weszło. Albo mniej. To chyba nie było 800. Dobra, jeszcze coś tu jest, czy nie? Chyba nic nie ma nowego. Dobra, no to w takim razie jak nic nowego nie ma poza Miautem Alolańskim i Drowzym i Audino, nie ma sensu. Mamy chuja, ty pewnie masz jakieś walczące Pokemony. Punchbag, propos Punchbaga. A właśnie, może Bify w tego Punchbaga ewoluuje. Bardzo możliwe, szczerze. Jest to możliwe, ale jakie są na to szanse? No, trochę go przypomina pod względem twarzy. No oczy ma takie same, prawie. Ale no dobra, nie wiem, może tak, może nie, nie wiem. Też jest chyba fajnie ten Punchbag, bo no hita padł. Odoslew, chuja Odoslew, nawet nie wiem, co ten atak robi. <laughs> To jest taki atak, którego nikt też nie używa prawie. Dobra, i tu mamy Aerial Ace. Okej, Aerial Ace może się bardziej przydać od takiego śmiesznego, wiadomo czego, Peka, ale no jak tu są itemy, znaczy może itemy. No, że jak tu są temy jednorazowe, to trochę pain. No tu chłop mówi, że tu są te przecież, że tu są te Xenolithy, więc chciałbym sobie znaleźć takiego Xenolitha. Tylko kurde, nie wiem, którędy ja mam iść, bo tam to jakieś trzy drogi już są. Wydaje mi się, że to tędy chyba do nowej lokacji jest. Oj, 21 poziom, ojojoj. Ojojoj, ale mi jebło. Przydałby mi się jakiś trawiasty starter. Znaczy może trawiasty starter. W ogóle ciekawe w ogóle, jak inne startery wyglądają w tych formach. Zobaczyć? Bym zobaczył. O, ewoluuje.
Dobra, przekonajmy się. Tak, on w tego punchbaga ewoluuje. No nie wiem, mi się tak średnio podoba ten punchbag. No chyba, że on też coś ewoluuje. No on tak trochę mniej wygląda, jakby w coś ewoluował, ale raczej tak. Jakie on ma staty? No ma dobre staty, to chyba jednak nie ewoluuje. Chociaż szczerze, on trochę wygląda, jakby ewoluował i wiecie co by on mógł ewoluować? Takiego sumo. On by mógł potem w takiego sumo ewoluować. To by też mogło być dobre. Ale no nie wiem, no jakby ma taki, no ma takie staty, jakby już nie ewoluował. Chociaż moje inne Pokémon też mają takie staty. A one są parę leveli wyżej. Mój Boże, w ogóle Ola ma 50 ataku. Te Fakemony to silne są. O mój Boże, Sleep Powder. Ile Sleep Powder ma celności? 75? Ja tym Sleep Powderem nigdy kurwa nie trafiam. Co dopiero Hypnosisem albo Singiem jakimś. Ale przeciwnicy co? Zawsze trafią, bo ja czasem mam wrażenie, że trenerzy mają trochę zwiększoną celność ataków niektórych. Tak oni często trafiają, że to się nie da tego opisać po prostu. Boże, w ogóle ten Janusz jest, widzę, że dosyć defensywny też. W sumie kto ma większy def? Janusz czy Końkoń? 39-30. Dobra, ten ma większy, a jeszcze ten. Ale Końkoń to raczej nie ewoluuje w nic. Przynajmniej tak wygląda, no jakby w coś ewoluował to XD i chłop ma w ogóle czapkę Mimikyu. Albo baba, nie wiem. Okej, jeszcze nowe miasto jest. Spoko, no to idę się tam cofnę, żeby jeszcze pozwiedzać to. Jakieś przedmiociki może i przeciwników sobie pokonywać, żeby hajsu dostać i sobie Pokemony podekspić. Ice Shard jest fizyczny, co nie? Tak, on jest fizyczny, więc będzie lepszy niż Icy Shard, bo ma większy... Bo Hikuś ma większy atak. O Boże. Dobra, ale Hikuś jest w sumie trochę jeszcze słabym Pokemonem. On dopiero pewnie po ewolucji jest kozakiem. W ogóle nie wiem, kiedy go będę mógł ewoluować w tego kogoś. Nie wiem, w co on ewoluuje nawet. Pewnie w większego wilka, bo on jest chyba wilkiem, co nie? To się tak wygląda trochę. Taki wiecie, taki husky, ale nie do końca husky. Pamiętacie, kiedyś mówiłem, że ja zawsze robię tak, że moje startery mają największe poziomy w drużynie? Jak już? To się zmieniło trochę najwidoczniej. Kakuma. To jest Kakuna czy Kakuma? Ja przeczytałem Kakuma. Kakuna po prostu. Dobra, z jakiegoś powodu <laughs> przeczytałem Kakuma. Więc no dobra, i myślałem, że to jest zupełnie jakiś inny Pokémon, albo jakaś, nie wiem, alternatywna ewolucja Weedla, którą się dostaje z jakimś sposobem. Gdzie to są Zinolity? Dawać mi Zinolifa jakiegoś. Tu mogę sobie przeskoczyć, to sobie przedmiocik. Leafstone, okej, Leafstone'ik też może być. Czy ja serio przez 25 minut przechodzę z jednego miasta do drugiego i to pewnie będzie cały odcinek, bo zaraz odcinek będzie za długi. Czy ja serio to tak? Serio poświęciłem cały odcinek, żeby przejść z jednej drogi do drugiej. W sensie nie wiem jeszcze, jak to będzie po montażu, ale... Mój Boże, nie wiem, ja nie mam żadnego pojęcia, co ja dam na miniaturkę. Ani co ja dam w ogóle... Co ja w ogóle dam? Do tego przedmiotu chyba surfem trzeba się dostać, albo coś tutaj jeszcze jest. Nie wiem, dobra, to już chyba całą lokację przeszukałem. No i nie ma do tego Zinolita żadnego. Chuj mnie okłamał, że tak powiem. Bo to jest nowe miasto, więc może jakaś nowa salka będzie. Oczywiście sobie pozwiedzam miasto i wam powiem, jak coś, i wam pokażę, jak coś będzie nowego, co nie? O, co?
Okej, czyli Chigami, czyli ten Pokémon, którego spotkaliśmy, on ewoluuje. Kiedy się nauczy ataku Paper Cut. Spoko, jakiś nowy ataczek. Grimer za Alola Grimera. No, Grimera nie mam. I w sumie alolański Grimer mnie jakoś nie interere, szczerze. Dobra, czy ty jesteś... Name Rater, okej. A czy możesz usunąć imię? Okej, on imiona usuwa. To ja chcę imiona pousuwać, bo ja, <laughs> bo jak już mówiłem, ja nie lubię nazywać Pokemonów. No trochę ten proces trwa. No ale dobra, no, trzeba się poświęcić. Tylko też fajnie były te Pokemony z boksu im imiona pousuwać. No pewnie ciekawa jest taka opcja, jak się Pokemony nazywa w serii, co nie? Ale mi się jakoś nie chce, po prostu nie lubię. Nie lubię tego robić, po prostu zawsze nazywam Pokemony tylko w nuzlockach. To jest jakiś przedmiocik, PP up, okej. No coś mówię ze Shiny Magikarpiem. Okej, tak się łowi Pokemony tutaj. Śmiesznie trochę, dobra, Kidona nie chcę w sumie. Pomimo faktu, że to jest fake, no to go nie chcę jakoś. Star Cider Special jakiś. Nie wiem, wygląda to na jakoś, no coś w stylu potki. To chyba tyle w tym mieście. No to w sumie się nic nie dostaje od ludzi. Od jakichś wskazówek. W sumie czy ja tu byłem? Tak, ja tu byłem. No fajnie byłoby, jak mówię, pousuwać imiona tym Pokemonem. No chyba tego nie będę robił, bo mi się <laughs> trochę nie chce. Dobra, Depra. Co ty masz? Ty masz perłę. Masz w chuj spec ataku. Masz Stored Power. Czy mogę kogoś wziąć do składu? Chyba nie. Dobra, sobie chyba odstawię Punchbaga. W sumie ciebie wezmę. Może się tego Paper Cuta nauczysz. Dosyć szybko. Fajnie by było. W sumie ciebie bym też wziął. Albo nie. Może tego miała pod expie. Też chwilkę. Ty masz coina. No, tak sobie pójdziemy teraz. Dobra, no to najwidoczniej mogę iść tylko w dół. Ja sobie pójdziemy, najwyżej będzie za długi odcinek. Hej ty, ty jesteś tym, który rozpierdolił tego A i B? Jestem Trey, a to jest Sabolt. Uuu, ale fajny. Fajniutki jest. A, to jest ten chyba facet, co właśnie wtedy, co mówiłem, że na początku jakaś cutscenka była, że na tym dachu stał. Widziałem, jak walczysz w tym kampusie, ta mistyczna moc, znaczy no, ta tajemnicza moc, to wyzwoliłeś, złapała moją uwagę. No i walczyłem z jakimś chujem. To się nazywa Trey. Sobie usuniemy może speed upa. 26 poziom. Ma to sens, ma to sens. Ma to sens. Tylko ja mam dużo Pokémon, które... Kurwa, trzeba podekspić chyba. <laughs> Chyba między odcinkami będzie trzeba podekspić <laughs> najwidoczniej, bo to... Słabiutko idzie, słabiutko. W ogóle fajny ten Sabolt. Taki, nie wiem co to ma być, ale no fajny, na pewno jest elektrycznym Pokemonem. No jebną, no nie powiem, jebną. Skład też zajebisty wziąłem. Kurwa, wszyscy obrywają. Dobra, w sumie ty jesteś... Wyglądasz, jakbyś był jeszcze Dark. Może Ground jesteś? Nie, nie jesteś Ground. O mój Boże, ale ty bijesz. Żebym się walki nie spodziewał. Na szczęście to nie jest nuzlocke, bo już bym, kurde, teamu nie miał w ogóle. Dobra, no to nie wiem, to chyba... To nie powinien być szybszy, powinien paść już, tak, padł. A mogę już sobie Przyspieszenie włączy, dzięki. Nie tak źle nubie, ale dalej jesteś, źle myślisz, że coś tam. Pewnie, dobra. Przejdźmy jeszcze sobie do tej lokacji. String Forest. Dobra, na koniec odcinka sobie pochodzę tutaj po tej lokacji. Popatrzę, czy są to jakieś nowe Pokemony. Oczywiście Fake Mon albo ewentualnie jakieś te jakby regionalne formy. O, Heracrossik. O, Heracrossika bym mógł złapać nawet bardzo chętnie. Ale nie, nie mogę. To ja w dzisiejszym odcinku jedyne co zrobiłem, to przeszedłem drogę między miastami. To jak ja mam ten odcinek nazwać? Jak ja mam dać miniaturkę? Ja tego chuja sprzed chwili dam na miniaturkę i jakoś mu mordę podmienię. Tytuł to ja za chuja nie wiem jaki dać. Nie mam zielonego pojęcia, dobra. Najwidoczniej nic tu nowego nie ma, jeśli chodzi o Pokemony. Dobra, mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Widzicie, co ja prawdopodobnie w niedzielę, więc wyszedł nam cały tydzień z Xenoversem. Nie wiem, czy to będę szczerze ciągnął. Postaram się szczerze, bo chciałbym daily porobić, żeby trochę się w algorytm wbić, żeby, wiecie, więcej filmów było do wyświetlenia, więcej wyświetlał filmów i tak dalej, może będzie fajnie. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, suba, komentarz, jak wam się podobało. W opisie macie link do grupy Discord, do której zapraszam, tam informuję o różnych przerwach i tak dalej. No i co? Pewnie widzimy się dalej jutro albo kiedy indziej, nie wiem, czy mi się będzie chciało jeszcze kolejny tydzień robić. No ale co? Cześć!